Witam, tutaj Drops dziewięć dziewięć full w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin. Może zauważyliście, ale zakupiłem sobie nowy miecz, Gwarhir u syna Kowala, za trzy tysiące orenów. Oraz trochę polepszyłem sobie jakość tekstur, ponieważ ta, co była przedtem, no to na tym terenie wyglądała beznadziejnie. Wróćmy do tej Celiny, bo musimy sprawdzić, co ona tam myśli o tym ślubie i o tym wszystkim.
Dzień dobry, Wiedźminie.
Witaj. Wyglądasz na smutną. Coś się stało?
Ach, moja siostra wychodzi za mąż za mężczyznę, którego nawet specjalnie nie lubi. Nie mam się w co ubrać na wesele, bo pan ojciec wydał wszystkie oszczędności na posag ukochanej córeczki. A do tego jest gorąco jak w piekle i wszyscy są jacyś nerwowi. Poza tym wszystko w porządku.
Rzeczywiście nie brzmi to najlepiej. Mogę zadać pytanie?
Tak.
Yy, dobra. Hmm.
Twoja siostra cieszy się na ten ślub?
O tak, jest zadowolona. Ha, jej wiele do szczęścia nie potrzeba, a już na pewno nie będzie się oglądać na młodszą siostrę. No pewnie ci się wydaje, że jestem zła i zawistna, ale mówię prawdę. Alina nie zasłużyła na szczęście. O, jak ja nienawidzę tej krowy! Zawsze była oczkiem w głowie ojca i dostawała czego zapragnęła. O, teraz podłapała Juliana, bogatego kupca z miasta, więc zadziera nosa.
Nie przejmuj się. Na pewno znajdziesz sobie dobrego męża.
A niby kto ma być lepszy niż Julian? Ten ach, jak ja cierpię za miliony Adam? Jest żałosny. O, o może masz na myśli pustelnika z pól? Haha, drwij sobie dalej. Widziałeś pierścionek zaręczynowy, który Alina dostała od Juliana? Ma diament większy niż gołębie jajo.
Nie unoś się tak.
O, dlaczego jej bronisz? Przyznaj, omotała cię, he? Pewnie zdążyła zaciągnąć cię na siano, już ja ją znam. O, jak ja jej nienawidzę! Ale niedoczekanie, siostrzyczko. Ciebie nie dostanie. Ty będziesz mój. Pójdę z tobą choćby zaraz i oddam ci się choćby na kamieniu. Yy, tylko muszę dostać jeszcze ładniejszy pierścionek niż ten, który Julian podarował Alinie.
Hmm. Nie, spadaj.
Bywaj.
Jakaś przewrażliwiona i w ogóle. Poza tym jakby się Triss dowiedziała, to masakra. No poza tym pierścionka mi szkoda na taką
Geralt, to znowu ty? Jak leci?
Znalazłem Alwina.
Alwina... Zaraz, coś miałem koniecznie zrobić. Triss mi to wbijała do głowy przez godzinę. A, już wiem! Mam dla niego amulet z Dwimerytu.
Jaskier, jesteś niemożliwy. Nie można ci powierzyć nawet najprostszego zadania.
Tak? A wiesz, Geralt, przypomniałem sobie. Mam dla ciebie przesyłkę.
Jaką przesyłkę?
Nie wiem, to za trudne zadanie jak na mnie.
No nie bocz się już, Jaskier. Powiedz, co dla mnie masz.
No dobrze, niech ci będzie. Mam dla ciebie list od twojej ukochanej.
Od Triss? Daj mi go zaraz.
Dobra, to przeczytamy sobie. No spoko. Czyli, że muszę zanieść ten amulet Alwinowi. Mm, to tędy powinienem chyba wyjść. Chociaż tędy chyba też przejdę. W sumie nie w tą stronę się przecież idzie. Nie no, trochę ten Valhir tak nie pasuje jako wiedźmiński miecz, ale jest dobry, chyba. To mi się tak wydaje. Nie jestem pewna, ale chyba Azar Javed takiego używał. O ile się nie mylę. O, tu jest właśnie ten syn Kowala, co od niego kupiłem tego Valhira. Dobra, drzwi do domu Aliny.
Czy powinnam?
Tylko gdzie jest... O, Celina tam jest, dobra. E, to gdzie jest ten Alwin? Pewnie jest w środku, jak go tu nie ma na polu. Alwin... Chyba się pomyliłem. Dobra, Alina.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
O, szukam Alwina właśnie.
Szukam Alwina.
Ten chłopak jest jak żywe srebro, kręci się wszędzie. Jeśli nie ma go w wiosce, poszukaj w ruinach niedaleko stąd. Alwin lubi to miejsce.
Dziękuję. Pójdę się za nim rozejrzeć.
No, czekaj, czekaj, jeszcze to nie koniec.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Mm, to.
Twojej siostrze nie chodzi o Juliana, lecz po prostu o bogatego męża.
Celina bywa nieznośna, lecz wierzę, że gdy sama wyjdzie za mąż, zmieni się. Wiem, że Julian mnie kocha i żadna sprzeczka tego nie zmieni. Chciałam się upewnić, że z moim kochanym Julianem wszystko w porządku, ale nie chcę, by pomyślał, że się przejmuję. Dziękuję, Wiedźminie.
Ech, kobiety.
No, dobra, to idziemy po Alwina. Właśnie, po Alwina. Hmm, Alwin, Alwin, to do ruin idziemy.
Wyszłaby se za syna kowala, to by było dobrze.
U nas zabójca potworów zawsze znajdzie coś do roboty.
To jest głupie, że nie mogę iść jednocześnie sobie otworzyć ekwipunku trochę. Tak to bym sobie szedł, a tak to bym sobie jeszcze popatrzył, co ja tam mam. Hmm, tutaj już może spróbuję tak zakręcać. To jest to jakaś górka, to pewnie nie wyjdę. No ale nic. Tutaj za tą górką już chyba można przejść. Skolopendromorf. Chyba jakiś potwór, ale nie mam czasu na takie rzeczy. Przynajmniej na razie. Tam jest następny. Może zapiszę sobie grę. Tak na szybkiego. Jakby co to F pięć się tak zapisuje szybko. Jakiś duch.
Sam Geralt z Rivii. Głośno o tobie w świecie duchów.
Alwin, odsuń się. Przyzywanie duchów to niebezpieczna zabawa.
Ale ja chciałem władać mocą, tak jak Triss.
Zazwyczaj jestem sympatycznym facetem, ale czuję się ostatnio bardzo samotny. Chciałbym, żeby Alwin dotrzymał mi towarzystwa, grał ze mną w kości, jest bystry i pojętny.
Zostaw go.
Rozwiążmy to klasycznie. Zagrajmy o niego w kości. Przegrany zostawi dziecko w spokoju.
Ja nie umiem grać w kości.
Nie interesuje mnie gra w kości. Odsuń się.
Popełniłeś błąd.
A nie ten styl. Kurde, ogłuszył mnie jakoś. Geralt, wstawaj. Nie możesz się tak dać jakimś krzykom. Kurde, znowu. No, wstawaj. Kurde, ten upiór się Jay. Ogłusza tego naszego Geralta. Jest. Udało się.
Uratowałeś mnie. Strasznie się bałem.
Już dobrze, jesteś bezpieczny.
Wiem.
Czemu bawiłeś się w tych ruinach?
Pustelnik mi mówił, że to magiczne ruiny. A ja lubię magię. Triss mówiła, że kiedyś nauczę się czarować.
Mhm.
Wszystko się kończy. Nie miałem prawa narażać Alwina. Salamandry nie znają litości. Nie cofną się przed niczym. Nie stworzono mnie do roli ojca. Jestem Wiedźminem, chociaż czasami żałuję. I tęsknię.
Dobra, dajmy mu ten amulet już.
Mam dla ciebie prezent. To naszyjnik z dwimerytu. Podoba ci się?
Naszyjniki są dla bab.
Ten jest magiczny, odpędza złe sny. Zresztą ja też noszę naszyjnik.
Amulet jak wiedźmiński. Super.
Chciałbyś zamieszkać z Aliną i Julianem?
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho. Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka. Mnie też każe szukać, ale ja wiem, że nic nie znajdziemy. Kiedy się budzę, jest mi duszno i źle się czuję.
To tylko złe sny, Alwinie. Nie przejmuj się nimi.
A ty, Wiedźminie, nie chciałbyś zamieszkać wśród normalnych ludzi? Wiedźmini zostali stworzeni właśnie po to, aby chronić takich ludzi. Prostych, bezbronnych, zwyczajnych.
Alwin, załóż naszyjnik!
Spójrz mi w oczy. Zobaczysz tam swoją śmierć. Nie muszę z tobą o tym rozmawiać. Nie muszę cię słuchać. Nie jesteś nawet człowiekiem.
Alwin!
Czy teraz rozumiesz, czy dostrzegasz konieczność działania bez względu na cenę? Geralt, otwórz oczy. Zrozum.
Kurde, nie ma takiego. No to dwieście orenów, fajnie, bierzemy. Czyli muszę iść do Juliana, rozumiem? Aha, dobra. Jeszcze musimy przecież zrobić to, właśnie to. Ale to dopiero w nocy, która tam jest. No dopiero południe. Szkielecik. Może też by.
Ciekawe. Ciało leży tu od dawna, ale jakaś siła powstrzymała kości przed rozkładem.
Aha. No dobra. To idziemy do Juliana, tylko gdzie on się tam podziewa. Yy, to, wskaż. W karczmie? A co on tam robi? No to dobra, chodźmy.
Jeśli spodobał się filmik, kliknij fajne.